Dzień dobry. Śmietana jest to śmietanka poddana ukwaszeniu przy udziale żywych kultur bakterii mlekowych. Eko śmietana osiemnaście procent Łemkowyna to produkt wytworzony z najwyższej jakości certyfikowanej śmietanki ekologicznej oraz odpowiednio dobranych szczepów bakterii fermentacji mlekowej. Ma delikatną, kremową i naturalnie gęstą kons- konsystencję. sto gram śmietany dostarcza sto osiemdziesiąt cztery kilokalorie, osiemnaście gramów tłuszczu, w tym jedenaście gramów kwasów tłuszczowych nasyconych, trzy i sześć grama węglowodanów i tyleż samo cukrów oraz dwa i pół grama białka. Śmietana zawiera sporo nasyconych kwasów tłuszczowych. Zwykle jednak nie spożywamy jej zbyt dużo. Stąd ryzyko zachwiania prawidłowego bilansu kwasów tłuszczowych jest bardzo niewielkie. Omawiana śmietana jest dobrym źródłem witaminy A. Wykazuje ona działanie antyoksydacyjne, zmniejszając przy tym ryzyko powstawania nowotworów. Do tego pozytywnie oddziaływuje na nasz wzrok, zapobiegając kurzej ślepocie. Z kolei obecny w śmietanie wapń wpływa na prawidłowy rozwój kości i zębów. Jego właściwa ilość w organizmie zmniejsza ryzyko osteoporozy w przyszłości. Witamina B dwanaście zaś uczestniczy w procesach krwiotworzenia. Jej odpowiedni poziom w organizmie zmniejsza ryzyko anemii. Omawiana śmietana ma niski indeks glikemiczny. Do tego zawiera mniej niż pięć gramów węglowodanów w stu gramach. To też może być, to też może być spożywane przez osoby z cukrzycą. Omawiana śmietana doskonale sprawdzi się do zup, sałatek, surówek i sosów. Z uwagi na obecne w śmietanie białka mleka, osoby z alergią na białka mleka krowiego nie powinny jej spożywać. Produkt zawiera laktozę, ale są to niewielkie ilości. Dlatego osoby z nietolerancją laktozy mogą go spożywać. Powinny jednak analizować reakcję organizmu po jego spożyciu.